Agata wzięła dziś wolne w pracy. Namierzyła restaurację, w której jej mąż umówił się potajemnie. Ma zamiar nakryć go na gorącym uczynku.
Robiłem rezerwację na nazwisko Mazur. Pozwól, zabiorę ci kurtkę. Zjemy coś?
Nie, dziękuję.
Agata? Co ty tu robisz?
Wiedziałam, że mnie zdradzasz, ale nie sądziłam, że ze swoją byłą.
No ale posłuchaj, to nie tak.
A jak?
Agata, on mówi prawdę. Nic nas już nie łączy.
Z tobą nie rozmawiam, okej?
No ale daj sobie wytłumaczyć, no dwa zdania.
No? Mów! A potem wynoś się z mojego życia.
Pamiętasz, że Iwona jest psychologiem.
A co to ma do rzeczy?
Miałem ostatnio małe problemy, potrzebowałem profesjonalnej pomocy.
Serio? I wymyśliłeś sobie aż tak głupią wymówkę?
No ale to prawda.
To dlaczego ja o niczym wcześniej nie wiedziałam, co?
Nie mogłem ci powiedzieć.
A, nie mogłeś.
Damian?
Co jest?
Dostałam dziwny telefon od Angeliki. Nie brzmiało to dobrze.
No ale mów jaśniej.
Ona chce się zabić.
Co?
Zaraz. Chyba nie chodzi o moją Angelikę.
Wiesz, gdzie ona może teraz być?
Domyślam się.
Damian, poczekaj, ja nic nie rozumiem. Dlaczego Angelika dzwoni do twojej byłej?
Nie mamy czasu na wyjaśnienia.
Powiem ci wszystko po drodze, ale uwierz nam, musimy natychmiast jechać. Ona może sobie naprawdę coś zrobić. Jedziesz z nami?
Tak, poczekajcie na mnie. Chwila.